Słuchaj no, Lambert, czy ty masz do mnie jakiś żal?
Ja? Niby że.
No, tak mi się zdaje. A wiesz, jesteś dla mnie jak młodszy brat. Pawy, wredny, ale brat.
Ja.
Ale brat.
Dawno się tak kurwa nie wzruszyłem. Chodź no tu.
Oho.
Cholera, potłukła się.
Dobrze, że pusta. Ej, a gdzie jest Eskel? Powinien był już wrócić. Trzeba, trzeba się rozejrzeć.
To zadanie dla Vesemira.
Znowu zaczyna. Zostaw już tę czapkę!
Gdzież się podział nasz młodzieniec? Czyżby w niebezpieczeństwie był Jakowem? Za mną w sukurs!
No to idziemy szukać Eskela, okej.
Rozlał wino i w nie wlazł.
Musiałeś klękać, żeby to zobaczyć?
Ja bym się schylił, on się chyba pożygał.
Eskel, pijaku! Wyłaź!
No wyszedł.
Eskel! Eskel!
No i wychodzimy.
Ej, słyszałeś?
Coś jak dyszenie rannej wiwerny.
Cholera, znaczy doszło do walki.
Eskel jest gdzieś blisko.
Trzymaj się, bracie, idziemy!
Patrz, tu jest!
Razem z wiernym dzwoneczkiem! Ej, Eskel, pobudka!
Co się stało?
Naprułeś się w trzy d***y, co się stało?
No i spokój się pożygam. Zawsze się tak kończy, jak chlejemy we trzech.
No to doprośmy kogoś, jakąś babkę najlepiej.
Żadnej tu nie ma poza jen. A jej lepiej nie budzić, wiesz mi.
A ta czarodziejka, z którą gadaliście, włączymy megaskop, ładnie zaprosimy. A ona się do nas teleportuje. I może jakieś koleżanki weźmie, co wy na to?
Lambert, ty co masz łeb?
Ty to masz łeb.
O pewnie, że ma. To jak, wzywamy lożę czarodziejek na imprezę?
To jest! Wzywamy, kurwa! Czekajcie, przecież jak ta Ida nas zobaczy, to przecież zobaczy, że nie jesteśmy, że nie jesteśmy czarodziejkami i się wystraszy, nie?
Wiem co, załóżmy ciuchy Yennefer.
Co ty masz z tym przebieraniem się?
No nie mądrzyj się, bo tak ci zasznuruje gorset, że się zesrasz.
Nie marudź, Eskel, wbijamy się fa, fa, fała, fa, a.
Fazałaszki.
No dobra, ale nikomu o tym nie powiecie, rozumiem się?
Jak zna się.
Cholera, Eskel, masz talię osy.
A ty jesteś osioł. No dalej, bo mnie pije.
Dobra, ja gadam, a wy coś róbcie z kryształami. Kedmil blede do in, hokus pokus, sare mary arce blatana.
Oho.
Co? Co to? Bardzo przepraszam, pomyłka. Straż!
Ekscelencji papieru trzeba?
To na kiblu siedzi?
Nie, baranie, loża! Loża mnie dopadła!
Lepiej, żebyście mieli jakieś wytłumaczenie. Bardzo dobre. Do łóżek, ale już!
Zapraszam na streama.